Magnus Carlsen jest ostatnio w wyśmienitej formie. Oczywiście w przypadku wieloletniego mistrza świata, wieloletniego i nadal aktualnego lidera listy rankingowej jest to nic nowego, ale można mieć wrażenie, że w ostatnich dniach Magnus przełączył coś w swojej głowie i włączył tryb chyba niedostępny dla większości śmiertelników. O tym, że w ramach turnieju Grand Chess Tour Magnus wygrał kolejnych 11 pojedynków, mówiło się bardzo dużo, a po wygraniu turnieju w Zagrzebiu Norweg nie zwalnia tempa. Teraz w ostatnich dniach trwa turniej Aim Chess Rapid w ramach Champions Chess Tour i Magnus w kolejnych meczach fazy pucharowej pokonał Jordena Van Foreesta, następnie Fabiano Caruanę i w fazie, o której teraz opowiemy, rywalizował z Nodirbekiem Abdusattorowem. Nodirbekiem, który też radzi sobie znakomicie. W pierwszej rundzie pokonał Wesleya So, w kolejnej Levona Aroniana, no i właśnie na tym etapie zmierzył się z Magnusem Carlsenem. Pierwsza partia tego meczu na korzyść Magnusa, wygrał czarnym kolorem i w drugiej, mając białe, no, był w bardzo dobrej sytuacji. To sprawiło, że zawodnik z Uzbekistanu na pewno podszedł do tego pojedynku w takiej sytuacji prawie że must win i to na pewno miało wpływ na przebieg tego pojedynku, który sobie właśnie przeanalizujemy. Także przechodzimy do partii. I jak to bywa w sytuacji, w której bardzo zależy nam na wygranej czarnymi po ruchu E4, Nodirbek nie odpowiedział ruchem E5, tylko poszedł w obronę sycylijską, która no jest na pewno troszkę bardziej bojowym wariantem niż E5. Poskoczek F3 zagrał E6 też, nie dając żadnych możliwości po D6, goniec C6, wyskakiwania na pole B5, gdzie wiadomo, że białe mają większe szanse na tak zwane wysuszenie partii, więc E6, D4, bicie, bicie, skoczek F6 i tu bardzo ciekawa decyzja ze strony Magnusa Carlsena w sytuacji, w której teoria jest bardzo rozwinięta po ruchu skoczek C3 i no, można byłoby tutaj oczekiwać albo D6, albo skoczek C6, albo jeszcze czegoś innego ze strony czarnych. Magnus zdecydował się na posunięcie goniec D3. Ruch bardzo niestandardowy w tym układzie. Dzięki temu, czy z uwagi na to, partia bardzo szybko zeszła z utartych ścieżek, można powiedzieć, weszła tak naprawdę na nieznane tory.
Co takiego niezwykłego jest w tym posunięciu? Ano to, że przede wszystkim skoczek C3 jest bardziej naturalne. Wyprowadzamy skoczka na pole, gdzie on i tak pójdzie, no a goniec niekoniecznie tutaj musi się znaleźć. Jakie są minusy tego ruchu? No minusy są tylko takie, że hetman traci kontakt ze skoczkiem i właściwie no niemal wszyscy odpowiadali tutaj ruchem skoczek C6. Ciekawe, że tego posunięcia Abdusattorov w partii nie zagrał. Po biciu BC6 dostajemy taką strukturę, gdzie powstają te trzy pionki przeciwko dwóm pionkom białych w centrum. To jest no, układ, który powstaje w wielu różnych odgałęzieniach obrony sycylijskiej i on jest dość specyficzny, nie każdemu się podoba. Tutaj czarne mają rozmaite możliwości budowania centrum pionowego, mogą zagrać D6, E5, mogą próbować zagrać D5 od razu, zostawiać pionka na E6 i ta struktura pionowa czarnych jest bardzo elastyczna. Można ją zafiksować, nie trzeba, no trzeba natomiast znać niuanse tej pozycji i chyba to sprawiło, że Abdusattorov nie chciał na to iść, zwłaszcza że ja przynajmniej mam takie wrażenie, że białe tutaj mają taki lekki, stabilny plusik z możliwościami kontrolowania przebiegu potyczki, a nie o to Nodirbekowi tutaj chodziło. Stąd decyzja o ruchu D6, ale wyjątkowo moim zdaniem nietrafiona, bo przechodzimy teraz do struktur właściwie jeża, gdyż białe zagrały tutaj C4. Kiedyś mówiło się, byli zawodnicy, którzy zwykli mawiać, że jak postawią pionka na C4 w obronie sycylijskiej, to zawsze wygrają. I wiele w tym jest prawdy, że czarne stają tutaj od razu w lekko nieprzyjemnej sytuacji. Pionek stojący na C4 ogranicza możliwości kontry, ogranicza możliwości zagrania ruchu B5, zagrania ruchu D5. Czarne stoją trochę niżej, czarne muszą uważać. Myślę, że to było ryzyko, które Abdusattorov sobie gdzieś tam wpisał. Mówi, będę stał troszkę niżej, sprowokuję przeciwnika do wysunięcia się i skontruję go. No ale grał z Magnusem, który uwielbia właściwie każdy rodzaj pozycji, a zwłaszcza już te lepsze pozycje. Goniec E7, skoczek C3, A6, goniec E3, obie strony bardzo naturalne posunięcia, roszada, roszada i B6. Ruch B6 jest bardzo ciekawy, aczkolwiek ja zawsze widząc taki ruch już mam w głowie jakieś idee związane z ruchem E5. Widzę niebronioną wieżę, gdzieś oczyma wyobraźni jakiś atak gońcem, ale tutaj akurat to nie działa. Alternatywą przez zresztą wiele posunięć i wcześniej, i później było posunięcie skoczek C6. Nie wiadomo, czy nie było to wskazane z próbą wymiany skoczka, zmniejszenia ilości figur na szachownicy. Zresztą skoczek z pola C6 może iść też na E5, na B4.
Z drugiej strony, przynajmniej ja tak gdzieś byłem nauczony, że mimo wszystko w strukturze jeża skoczek nie powinien iść na C6, że raczej na D7 powinien stać. Także na pewno warto byłoby się tu zagłębić troszkę bardziej, żeby zrozumieć, jak czarne powinny grać, ale niewykluczone, że po prostu stoją tutaj gorzej. B6, F4, Magnus bardzo naturalnie. Teraz pojawiają się idee tak E5, jak i F5, czarny hetman C7. Prawdopodobnie lekko niedokładne posunięcie, gdyż no, wiadomo, o co chodzi czarnym. Chodzi o to, żeby po ruchu hetman C7 walczyć z ruchem E5, ale nie wiadomo, czy nie lepiej było zagrać po prostu goniec B7, zobaczyć, co zrobią białe, rozwinąć tę figurę. E5 prawdopodobnie nie prowadzi jeszcze do żadnej katastrofy, ale strach ma wielkie oczy i oczywiście widząc gońca, widząc hetmana, który zaraz gdzieś może wskoczyć po wypędzeniu skoczka, widząc wieżę na linii F, no to często dość automatycznie bronimy się przed tym, co może nastąpić. Było hetman C7, wieża C1, bardzo ładny ruch od razu. Magnus stawia wieżę na tej samej linii co hetman, to generuje jakieś motywy taktyczne. Teraz widzimy, że każdorazowo na skoczek C6 opcją dla białych jest typowe skoczek D5 i na bicie odbijamy pionkiem, mamy kontrolę nad linią C, zaraz odbijamy skoczka i wygrywamy partię. Po wieża C1 skoczek D7, skoczek płasko. No i to jest chyba mimo wszystko niedokładność. Nie wiem, czy nie należało tutaj zagrać po prostu gońcem na B7, ale tak jak mówiłem wcześniej, może ta pozycja jest po prostu gorsza. Chodzi o to, że teraz skoczek blokuje temu skoczkowi odejście. Białe grają G4, bardzo ofensywne posunięcie i po G5 ten skoczek nie będzie już miał pola D7, które jest po tym wypędzeniu najbardziej naturalne. Nodirbek skoczek C5, goniec B1, niby pole D7 zostało odzyskane dla skoczka, ale nie za bardzo, bo jak zagramy skoczek na D7, to ten nie będzie się miał gdzie poddziać i po ruchu B4 będzie go można prześladować. Goniec B7. Teraz nie można się za bardzo zapędzić białymi z atakiem, gdyż po posunięciu G5 wisi nam pionek na E4. Widzimy, że jest on atakowany trzykrotnie, a broniony tylko dwa razy. Stąd hetman F3, żeby tego pionka wybronić, żeby on był bezpieczny. G6, ruch typowy. Właściwie dwie funkcje są tego posunięcia. Przede wszystkim gasimy gdzieś tam zapędy tego gońca, no i nie mniej ważne jest to, że mamy pole H5 dla skoczka po ruchu G5. I teraz właśnie Magnus się pomylił. Pomylił się w sposób, który nie zaskakuje, bo zagrał coś, co jest kuszące wielce, natomiast jak zwykle w takich bardzo konkretnych sytuacjach liczy się konkret i ten konkret Magnusowi umknął, bo trzeba było nie B4, jak zagrał, tylko G5 i po skoczek H5 ten ruch musi nastąpić, bo Inaczej czarne są zbyt pasywne. Gramy F5, bardzo silne posunięcie. Jego puentą jest to, że po biciu po prostu bijemy skoczkiem i teraz na odbicie zawsze mamy hetman H5. A jeżeli po tym czarne grają F6, czyli ruch taki, żeby rozruszać coś po linii F, to wtedy spokojnie B4 albo skoczek D5, może nawet skoczek D5 jest łatwiejszy, po biciu bijemy CD5, tutaj jest bardzo nieprzyjemne związanie, zaraz będziemy grali B4, dziury E6, C6, król w opałach, ta przekątna otwarta. Bardzo wiele nieprzyjemnych rzeczy. Prawdopodobnie pozycja białych jest po prostu po ruchu G5 bliska wygranej. No, można powiedzieć, że skoczek E8, ale skoczek E8 podejrzewam, że możemy tutaj zagrać właśnie B4. I teraz może skoczek D5, może hetman H3 z ideą F5. Bardzo wiele idei, bardzo nieprzyjemna pozycja. Magnus zagrał B4, skoczek D7, G5. I po skoczek H5, taki był jego plan, zdecydował się na ruch skoczek D5. Piękny ruch, bardzo typowy w stylu Michała Tala, albo raczej Welimirowicza, bo był taki zawodnik serbski, który uwielbiał tymi skoczkami pod D5, F5 wskakiwać w obronie sycylijskiej, ale tutaj nie ma to większego sensu, bo w szachach bicie nie jest przymusowe i po prostym hetman D8 czarne stoją po prostu ok. Zauważmy, że bicie było po prostu złe i tu nawet nie chodzi o odbicie, które też jest ciekawe, ale super efektowne jest skoczek F5, oddajemy drugiego skoczka, właściwie nie do końca oddajemy, bo po biciu wisi skoczek i to zresztą jest kluczowe. Na bicie bijemy, wisi hetman, hetman odchodzi i teraz nie bijemy pionka, tylko bijemy na H5. Za chwileczkę nieuniknione jest to, że do ataku podłączy się goniec z pola B1, jak on się podłączy, no to robi się bardzo, bardzo źle i tutaj białe faktycznie wygrywają. Po skoczek D5 nastąpiło hetman D8 i teraz się okazuje, no, że super, skoczek skoczył na D5, ale nie ma żadnego, jak to się mówi po angielsku, follow-upu, jakiejś kontynuacji tego ataku. No i smutną koniecznością jest bicie, bicie, ale jak sobie porównamy tę pozycję i pozycję dwa ruchy wcześniej, czyli przed skoczek D5, no to mamy normalnego skoczka i słabego gońca. Po co Magnus zainwestował czas, żeby wymienić te figury? No to wiadomo, że odpowiedzi na to nie ma. Był to po prostu błąd. Teraz gramy też tak naprawdę od początku, bo choć białe stoją bardzo fajnie wyżej, no to czarne już nie mają tak strasznych problemów z przestrzenią, już są w stanie dokończyć rozwój, nie ma wyraźnych słabości i ta pozycja jest po prostu niejasna, zbalansowana, tak można by było powiedzieć. Obie strony coś tam mają. Hetman H3, typowe posunięcie, żeby zejść ze związania. Ten hetman teraz i zerka na E6, cały czas ma oko na skoczka gdzieś. Tutaj F5 może się pojawić. Wieża AE8, ładne posunięcie, włączamy tak naprawdę ostatnią figurę do gry.
Białe odpowiedziały wieża CE1. Po raz kolejny Magnus widzi hetmana, widzi możliwość postawienia wieży na tej samej linii co hetman, żeby tutaj zwiększyć napięcie. Hetman D8, też bardzo naturalne posunięcie, schodzi z tych motywów hetmanem. Skoczek E2. To bardzo fajny ruch, gdyż skoczek jest teraz chyba najgorszą figurą białych. Nic nie robi, jeżeli nie możemy go oddać na F5, lepiej mu poszukać lepszego pola. No i dodatkowo schodzi też z motywów wstęp, bo ruch E5 się może tutaj pojawić. Dlatego skoczek E2 ruch profilaktyczny. Może zagramy skoczek G3, może zagramy skoczek C3, może chodzi nam o to, żeby na D1 zagrać, zaatakować pionka. Skoczek nie stał dobrze na D4 i bardzo słusznie Magnus go przestawia. To zresztą sprowokowało przeciwnika, wysłał taki sygnał Magnus, bałem się ruchu E5 i do głowy Abdusatorowa może wskoczyła myśl, aha, to może ja zagram E5. No i to ziarno zostało zasiane i z niego wykiełkowało posunięcie, które było błędem, bo nie trzeba było grać tutaj E5. Najlepsze było albo od razu skoczek G7, albo F6, albo po prostu hetman C7. Poprawiamy delikatnie hetmana, atakujemy pionka, tego pionka pewnie trzeba obronić. Teraz komputer mówi F6 i jakieś komplikacje. Ja bym tu sugerował skoczek G7. Wracamy skoczkiem, który gdzieś tam może być słabością taktyczną. Szykujemy, czy to F5, czy to E5, czy to F5. Wszystkie te ruchy są ok. I zauważmy, że czarne teraz mają fajną taką elastyczną strukturę, bo tu się mogą pojawić motywy E5, B5, D5, E5, F6, F5. To wszystko może się gdzieś tam zmaterializować. Białe stoją wyżej, ale jeżeli te pionki zostaną wymienione w dobrym scenariuszu dla czarnych, to biały król na G1 może okazać się też słabym. Tym niemniej, no tak nie nastąpiło. Zagrał E5, ruch odpowiedzialny, ruch niezbyt dobry, ruch, który prowadzi do tarapatów, bo białe odpowiedziały F5, no i teraz oczywiście grozi F6, nie można tego posunięcia zobaczyć czarnymi. Jak czarne zobaczą, że pionek stoi na F6, to właściwie od razu mogą się poddać, bo nie będzie szans obronić pola G7, ale wiedział o tym Abdusatorow i zagrał posunięcie F6. Teraz mamy taką sytuację, że podpalił to skrzydło królewskie Uzbek. Chodzi mu o to, żeby tutaj sprowokować Magnusa do ruchów, ale on bardzo dobrze odpowiada, nie reaguje. Jest to jedna z takich sytuacji, które myślę są wymagające dla słabszych zawodników, Oni widzą, że coś tu się dzieje, koniecznie trzeba coś zrobić, a w takich sytuacjach jest wielką umiejętnością to, żeby utrzymać napięcie, jeżeli jest to dla nas korzystne. I Magnus to przez kilka ruchów zrobił. Po prostu hetman H4, szykujemy się, bronimy pionka, nie wyjaśniamy sytuacji, bo no nie ma z tego jeszcze żadnych korzyści. Czarne, wieża F7, obie strony teraz optymalizują ustawienie swoich figur, przygotowują się do ostatecznego jakiegoś zamieszania, które tutaj może nastąpić, bo widzimy, że te pionki w którymś momencie znikną z szachownicy, no i trzeba się do tego znikania przygotować. Wieża D1, wieża atakuje pionka, hetman C7, hetman broni pionka, hetman atakuje pionka, goniec D3, pionek obroniony, ten goniec zresztą teraz gdzieś tutaj chciałby może na C4, na tą przekątną, gdzieś może jakieś ideę C5, choć to raczej mrzonki, ale kto wie. Wieża E na F8 i teraz właściwie no najciekawszy chyba moment partii następuje, bo białe nie musiały się tutaj spieszyć. Magnus mógł kontynuować grę opartą na poprawianiu figur. Bardzo ładnym ruchem było wieża F2 sugerowane przez komputer, żeby ta wieża tutaj była ładnie broniona. Może się przydać na linii G. Odbijamy piłeczkę, zobaczymy, co zrobi przeciwnik. Tych ruchów oczywistych u czarnych nie ma i bardzo łatwo tutaj o błąd. Tymczasem Magnus bije na F6, skoczek bije na F6 i goniec H6. To był zamysł Magnusa. Zaatakować tę wieżę, sprawić, że coś tutaj trzeba czarnymi zrobić. Jak ta wieża odejdzie, no to wiadomo, nacisk na linii F się robi dość poważny. Jak skoczek wróci na G7, to my mamy pole skoczek G3, zdobywamy trochę przestrzeni, nasze figury są lepsze. Za chwilę pewnie zdwoimy się na linii F i będziemy próbować pobić i tego skoczka połaskotać z pola F6. Bardzo zmyślna sprawa, ale Nodirbek moim zdaniem był tu o krok od zrobienia naprawdę czegoś znakomitego, bo on świetnie wyczuł, że goniec wcale nie jest tutaj lepszy od wieży, że to bicie nie jest tak strasznie groźne, tylko że wykonał to chyba nawet na pewno w nieoptymalny sposób, bo można było tak naprawdę zignorować bicie na F8 i zagrać kapitalny ruch B5. Chodzi o to, że chcemy sprawić, że centrum przestanie być stabilne. Jeżeli centrum się rozrusza, to król białych, zwłaszcza przy absencji gońca czarnopolowego, stanie się bardzo słaby. I na przykład, jeżeli bicie, bicie, goniec F8, król F8, bicie, bicie, no bicie, bicie w ogóle nic nie daje. Bicie, bicie w ogóle nic nie daje, bo tutaj nie ma żadnych taktycznych możliwości. A jeżeli skoczek G3, no ja taki wariant tutaj sobie popatrzyłem z komputerem, W tym momencie komputer chyba daje lekki plus białych, ale nie ma to znaczenia. Do gry ta pozycja jest bardzo nieprzyjemna. Mamy tylko jakość przewagi, a wszystkie figury czarnych świetnie tutaj operują. Skoczek gdzieś ma pole F4. Bardzo dobrze to wygląda i zdziwiony jestem, że Magnus no, nie wyczuł tutaj tych niuansów, choć z drugiej strony no, bardzo często jest tak, że widzimy groźbę i zapominamy o tym, że ta groźba wcale nie musi być taka groźna, bo B5 kapitalne posunięcie, być może nie do znalezienia w warunkach partii szachów szybkich, bo przypominam, że to było tempo 15 plus 5 rozgrywki online, czyli tego czasu nie było tutaj dużo, ale też no, B5 bardzo fajny ruch do zagrania. A tak jak mówiłem wcześniej, Abdusattorov nie był daleki od tego, żeby wyczuć, co jest tutaj idealne, bo on zagrał G5, posunięcie też z taką iskierką geniuszu, które miało w swoim założeniu zmienić wydarzenia na szachownicy. Otwiera linię G, liczy, że złapie tutaj inicjatywę i jeśli chodzi o praktyczną stronę tej operacji, jest to genialne. Oczywiście komputer nie jest co do tego przekonany, ale zobaczmy, o co chodzi. Hetman G5, no trzeba tym hetmanem bić, bo goniec G5 to prawdopodobnie wieża G7 i tutaj już ten nacisk na pola pionka E4, gońca G5 jest bardzo nieprzyjemny, dlatego bicie hetmanem, król odchodzi, bijemy wieżę, wieża F8 i teraz mamy, będąc białymi, i wieżę i pionka za skoczka, ale robi się jednak zamieszanie, bo linia G, bo nacisk na E4, bo pole F4, na które może wskoczyć skoczek i to jest naprawdę niejasna pozycja. Z drugiej strony oczywiście komputerowe plus 2, mniej więcej plus 2 przemawia i potwierdza, że przy długim czasie do namysłu białe powinny znaleźć tutaj prawidłowe ścieżki. Hetman jest no, w pułapce, grozi wieża G8, skoczek G3, żeby przesłonić linię, silny ruch Magnusa, wieża na pole G8, hetman H6 i posunięcie hetman F7. Teraz Magnus no, nie ma łatwego zadania, bo pozycja niby wygrana, ale coś trzeba robić i nie jest zaskoczeniem, że nie grał tutaj idealnie. Bardzo ciężko jest tu wszystkie niuanse wyłapać. Według komputera na przykład najlepszym posunięciem było posunięcie wieża na pole F2, no ale po pierwsze strasznie boimy się widełek, no te widełki tutaj akurat nie działają, chociażby dlatego, że możemy pobić, co nie wygląda w sposób strasznie oczywisty, bo trzeba zrozumieć, że nie skoczek F2, bo król F2, ale skoczek E3, no, że ta pozycja jest dla białych wygrana. To jeszcze można zrozumieć. Natomiast no mimo wszystko stawianie tutaj wieży jest ryzykowne, tak jakby na nos. I tutaj jest więcej jakichś wariantów. Bicie, bicie, wieża G3, wieża G2. No trzeba zrozumieć, że tutaj Ta pozycja jest wygrana. A na przykład z daleka, patrząc na ten układ, to wcale nie byłbym przekonany, że to wszystko jest takie łatwe. Wisi pionek, wisi pionek, król jest osłabiony. Komputer twierdzi, że jest to dla białych bardzo dobre, ale no, możemy zrozumieć, że te decyzje dla Magnusa były bardzo wymagające i bardzo trudne. On zagrał goniec E2, ruch, który się wydaje wielce naturalny, bo no, chcemy zagrozić. Bicie na G3 no, zmniejsza ofensywny potencjał czarnych, ale tak trzeba było zagrać. Tu zresztą jest kapitalny wariant, który no policzenie jego to jakiś kosmos, no bo najbardziej się narzuca oczywiście bicie, bicie. Teraz nie bijemy wieżą, tylko skoczek E4, więcej gróźb stwarzamy. Jedyny sensowny ruch to G4, żeby odejść tym pionkiem, który jest zaatakowany. Skoczek E2, skoczek, przepraszam, skoczek na pole G3. I teraz jedyna sensowna droga dla białych to jest zbicie tego pionka hetmanem. Oddajemy gońca, ale gramy król F2. Grozi bicie na E5. Teraz jedyny ruch dla czarnych to wieża E8, żeby tutaj nie zbić. Bicie skoczka nie jest dobre, bo wtedy hetman C4 rozpędza się i prześladuje naszego króla, co według komputera gwarantuje remis. I teraz jedyną sztuczką dla białych jest hetman D7. Zobaczcie, na jakim stopniu tutaj abstrakcji i konkretu to wszystko działa dla komputera. Teraz jeżeli bicie, bicie, okazuje się, że nie ma dobrego sposobu, żeby pobronić dwie figury, no bo goniec C8 to nie jest dobry sposób, wieża jest na siódemce, zaraz się druga wieża podłączy, to musi być bardzo złe. Także tutaj trzeba wieżą na E7. Już jesteśmy o krok od tego, żeby uciec skoczkiem, ale hetman D8, wieża wraca. Znowu chcemy uciec skoczkiem, ale teraz wieża na D7 i absolutnie kosmiczne jest to, co pokazuje komputer dalej. Bicie, bicie i teraz znowu wydaje się, że nie ma jak obronić gońca i skoczka, ale jest posunięcie goniec E4. Nadal się wydaje, że jest to niewystarczające, bo król E2, goniec szach, król odchodzi. Teraz jak bijemy, no to jest kompletnie wygrana. Albo no tak wygląda w każdym razie, tylko że jest mały wtrącony ruch, goniec C4. Okazuje się, że wiszą obie wieże i to już czarne są w stanie obronić. Nie wiem, czy wszystko tutaj jest absolutnie forsowne z tej pozycji, natomiast to jest właśnie jedna z tych sytuacji, w których komputer powie, a było blisko remisu, a widzimy, że ten remis to był gdzieś tam w jakiejś kosmicznej, zawiłej linii, być może do zgarnięcia. Zagrał skoczek F4 Nodirbek i tu kolejny bardzo pouczający moment, bo w tej sytuacji Magnus nie broni za wszelką cenę zdobyczy materialnych, tylko transformuje przewagę, bije, bije, hetman E4, oddał cały swój kapitał tak naprawdę, bo został z jednym marniutkim pioneczkiem.
Widzę, że tu kamerka nam znowu płata figle, ale zaraz to zmienimy. Magnus oddaje tutaj cały swój kapitał i liczy na to, że wygra tę partię na lepszym królu. Faktycznie jego król jest tutaj lepszy, ale pozycja jest trudna. Nastąpiło król F1, schodzimy z motywów. Hetman G7, bardzo kąśliwy ruch. Teraz na ewentualne bicie mamy szacha, potem goniec bije E4, więc bardzo ładnie tutaj Nodirbek kreuje problemy. Nastąpiło F6. Dlaczego tutaj nastąpiło F6? Bo to jest niedokładny ruch. Dlatego, że niełatwo wybrać posunięcie. Ciekawostką jest to, jak myśli w tej sytuacji komputer, bo człowiek widzi, że tutaj mi coś wisi, mam słabego króla, a komputer mówi: zagraj hetman E3, będzie pięknie. No, gramy hetman E3, widzimy wieża E8, bronimy skoczka, grozimy motywami, a komputer mówi: zbij pionka, będzie pięknie. Jeżeli ktoś by tak zagrał ze mną, to ja bym naprawdę od razu wysłał raport do komisji dyscyplinarnej, bo no niewiarygodne jest w tak ostrej pozycji spojrzenie na pionka. To znaczy to jest ruch albo komputera, albo bardzo słabego gracza, bo żaden normalny gracz no, nie byłby moim zdaniem w stanie, zwłaszcza na sekundach, w ogóle takiego procesu myślowego wykonać, żeby takiego pionka gdzieś tam sobie chapnąć. Natomiast ciekawe było goniec D3 i to posunięcie Magnus, myślę, powinien był zagrać, bo teraz ewentualne bicie ma ten problem, że przechodzimy do takiej końcówki, w której być może nie jest tak łatwo, ale jak zagramy goniec E2 i otworzymy sobie drogę dla naszej wieży, to powinno być ok. Nawet jeżeli tego pionka się wygra, to ta pozycja powinna być bardzo, bardzo trudna. To skrzydło jest podejrzane, na to być może zaraz są jakieś motywy wygrywania. Może nawet tak. To już trzeba byłoby sprawdzać, czy ta końcówka jest wygrana. Tego nie wiem. Nie sprawdzałem tego, ale wydaje się, że też byłaby obiecująca, a wcale nie trzeba wymieniać tych wież. Jakbym grał partię, to na pewno rozpatrywałbym w pierwszej kolejności ruch C5, żeby iść tym pionkiem do przodu i powinna być wygrana pozycja. Także tutaj Magnus się troszkę nie wykazał tym ruchem, ale absolutnie jest to do wytłumaczenia o tyle, że ta pozycja jest bardzo, bardzo trudna. Czarne zagrały skoczek F6, no i teraz już duży błąd tak naprawdę, bo konieczne było bicie na D6 od razu. Magnus zagrał król E1 i to właściwie dało mu natychmiastową wygraną, bo na bardzo krótkim czasie pomylił się teraz Abdusattorov, trzeba było za wszelką cenę wrzucić wieżę i ta pozycja, gdyby stanęła na szachownicy, myślę, mogłaby się zakończyć naprawdę, naprawdę no, dwojako, bo wcale nie wiadomo dlaczego z królem na E1 białe mają stać dużo lepiej.
Tyle, że tak nie nastąpiło. Czarne zagrały hetman E7, ruch z podobną ideą, tylko że po hetman D6 nie wiem, co się nie zgodziło, co przeoczył Abdusattorov, bo teraz nie ma sensownej metody gry, grozi wymiana hetmanów, dlatego on wrócił hetmanem, no ale Magnus chapnął kolejnego pionka, także właściwie podstawka czy oddanie dwóch pionków ułatwiło Magnusowi zadanie. I ostatnie ruchy tej partii to już była czysta formalność. Magnus poszukał eliminacji figur przeciwnika, wymiany tych figur, uproszczenie pozycji i w tym momencie partia zakończyła się rezygnacją czarnych. W tym momencie meczu było 2-0. Magnus obronił się w trzeciej partii, tam miał najcięższe zadanie, tam był o krok od porażki, ale udało mu się obronić w sposób troszkę cudowny, także bardzo pewne zwycięstwo 2,5 do pół w tej partii, którą analizowaliśmy. Możecie się spierać, czy na pewno Magnus rozgromił przeciwnika, ale niezaprzeczalnie od początku to on nadawał ton tej partii, atakował, robił dużo zamieszania, naciskał, w końcu przeciwnik się pomylił raz, drugi, trzeci, a zyski Magnusa poza pozycją to były zyski na zegarze i ten czas na pewno pomógł mu w wygraniu tego pojedynku. Na dzisiaj to tyle. Zachęcam do śledzenia finałowych rozstrzygnięć tego etapu Champions Chess Tour. Mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało. Zachęcam do podnoszenia łapek w górę, subskrypcji kanału i oglądania kolejnych materiałów wideo. Trzymajcie się. Cześć!